Czy efekt cieplarniany to naprawdę coś złego? Ale skąd? Gdyby nie on, przeciętna temperatura na Ziemi osiągnęłaby mroźny poziom minus osiemnastu stopni, a nie takie przyjemne piętnaście stopni jak teraz. Mroźna, stała temperatura poniżej zera byłaby o wiele za niska dla przetrwania roślin i zwierząt, a także ludzi. Czy wiesz, że temperatura Ziemi podczas ostatniej epoki lodowcowej była tylko o około cztery stopnie niższa niż pod koniec dziewiętnastego wieku? To nie żart. Obecnie globalne ocieplenie różni się od wielu wcześniejszych okresów wzrostu temperatury na Ziemi. Poprzednie wywołane były zmianami naturalnymi, takimi jak aktywność Słońca, parametrami orbitalnymi czy naturalną zmianą składu ziemskiej atmosfery. Teraz to my, ludzie, już zbyt długo wzmacniamy naturalny efekt cieplarniany planety. Nasza aktywność cywilizacyjna spowodowała wzrost temperatury, który każdy z nas już odczuwa i nie jest on taki przyjemny. To, jak silne konsekwencje nas czekają, zależy od wielkości przyszłych emisji gazów cieplarnianych. Podejmijmy więc skuteczne działania już dziś, aby naprawić to, co przez lata bezrefleksyjnie niszczyliśmy. Nie możemy dłużej czekać z ochroną Ziemi. Czas ucieka, zagrożenia rosną. Tylko od nas zależy, jaką planetę pozostawimy kolejnym pokoleniom. Wyobrażasz sobie Ziemię bez roślinności, owadów czy zwierząt? Suchą, wietrzną i nieprzyjazną? Nie możemy do tego dopuścić. Na szczęście w grudniu dwa tysiące piętnastego roku w Paryżu sto dziewięćdziesiąt pięć państw uzgodniło między sobą pierwsze porozumienie mające na celu walkę ze zmianami klimatu, bo lista konsekwencji naturalnych, społecznych, gospodarczych i terytorialnych jest naprawdę długa. Możemy spróbować je zmienić, ale uwierz, zabraknie na to czasu. Rozejrzyj się więc i zacznij zgłębiać wiedzę i działać już dziś. Oto kilka faktów. Pomiędzy tysiąc dziewięćset pierwszym a dwa tysiące dziesiątym rokiem średni poziom mórz na świecie podniósł się o dziewiętnaście centymetrów. Słona woda zalewa tereny, wsiąka w ziemię i niszczy zasoby wody pitnej. To sprawia, że gleba staje się nieprzydatna do uprawy. Jeżeli nasza cywilizacja tego nie powstrzyma, czeka nas głód. Przecież wiesz, że rośliny potrzebują słodkiej wody do przetrwania. Bez nich zwierzęta gospodarskie, takie jak bydło, głodują. Wysycha wierzchnia warstwa gleby na polu uprawnym i zmienia się w pył. A pył jest wywiewany przez wiatr, co pozbawia glebę istotnych substancji odżywczych, potrzebnych roślinom, zwierzętom, nam. W rezultacie powstaje mniej pożywienia, co stanowi duży problem w obliczu wzrostu populacji Ziemi z obecnych siedmiu do dziewięciu miliardów w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Pewnie wiesz, że niektóre komary przenoszą choroby, takie jak żółta febra, denga czy malaria. Pierwotnie owady te zamieszkiwały jedynie rejony tropikalne, jednak obecnie z powodu ocieplenia klimatu część z nich żyje i rozmnaża się w południowej Europie. Czy ostatnie ugryzienie komara było dla ciebie bardziej nieprzyjemne niż kiedyś? Co możemy zrobić, aby zmniejszyć i opóźnić niepokojące przemiany?
Tak samo jak lista zagrożeń i lista rozwiązań jest coraz dłuższa. Nawet mała zmiana, a wdrożona i powtarzana, przynosi efekt. Co to dla nas znaczy? Obniż temperaturę na termostacie o jeden stopień, a możesz obniżyć rachunki o dziesięć procent. Wyłącz też urządzenia w trybie czuwania. Gdy cię nie ma, nie muszą zużywać prądu. Bierz prysznic zamiast kąpieli. Myjąc zęby, zakręcaj kran, bo każda woda to woda pitna. Nie trać jej bezmyślnie. Kupuj rzeczy dobrej jakości, pielęgnuj je, czyść i wietrz we właściwy sposób. Wystarczą na dłużej. Wymieniaj, sprzedawaj i przekazuj dalej rzeczy, których już nie używasz. Zwracaj uwagę na opakowania. Te z tworzyw sztucznych zwiększają ilość odpadów i trudniej je poddać recyklingowi. Wybieraj produkty w opakowaniach nadających się do recyklingu lub proś o pakowanie produktów do swoich pojemników. A zakupy pakuj do toreb materiałowych. Kupuj lokalne produkty. Wybieranie lokalnych sezonowych owoców i warzyw zamiast produktów przetworzonych z odległych zakątków świata pozwala zaoszczędzić energię wykorzystywaną w transporcie. Dbaj o żywność, właściwie przechowuj, przetwarzaj, zjadaj świeże i rób mądre zapasy. Naucz się wekować, właściwie mrozić i używać woskowijek do serów i wędlin. Gotuj zero waste. Zapiekanki, zupy kremy i sosy wielowarzywne są zdrowe i smaczne. A jeżeli zamawiasz jedzenie, odbierz z pobliskiej restauracji. Zawsze to mniejszy ślad węglowy. A na koniec, bądźmy wszyscy aktywni. Wybierajmy mądrze ludzi, którzy mają wpływ na kształtowanie naszej przyszłości. Wspieraj projekty, które dbają o nasz wspólny dom, Ziemię.